W tych pięknych okolicznościach przyrody tutaj dochodzi do remontów przedwyjazdowych.
Jak, jak to, jak to w Polsce?
Tu jest poważna sprawa. Wymiana tłumika, proszę.
To by też się nadało, jak to moto zaraz tu interesy ubijać.
Jak mok to tłumik, to do wymiany.
No. Zaraz. Belkę tylnią też by się przydała.
Ten maluch, ten maluch jedzie, jedzie jutro o siódmej rano do Wilna. Startuje.
Bo tu się będzie loło, ale jest skurwysyn.
O. Niech wszyscy widzą, jak się remontuje. Wymiana rozrządu w ciężkich warunkach polowych.
Tak, jaki rożen. Patrz jaki rożen porządny.
Kwitki.
Patrz jaki rożen.
Jeden czerwony.
Do zobaczenia o siódmej rano wyjeżdżamy z pięknej miejscowości Rutka Tartak.